Tak długo żyje człowiek, jak żyje pamięć o nim. I taki bieg imienia obrońców Modlina przedłuża życie tym obrońcom, a nawet daje im nieśmiertelność. No co więcej mogą od nas zasłużyć, bo same bieganie to raz, że dla nas, dla zdrowia robimy wiele dobrego, ale przy okazji to poświęcenie przecież, nie? I to poświęcenie poświęcamy tym, którzy zginęli, broniąc tego Modlina. Nie zginął, co prawda, po wojnie zmarł generał Tome, ale przecież on potem wycierpiał jeszcze w tym obozie jenieckim. Kapitan Tadeusz Dorant, sierżant Drechny, ci, którzy zginęli, spaleni miotaczami płomieni, poświęcili, no co mieli największego, najlepszego. I ja się cieszę, że co roku ten bieg jest tutaj i przedłużamy życie tym naszym bohaterom. To chyba może być, to jest coś najpiękniejszego, co człowiek może zrobić dla tych, którzy byli przed nami, żebyśmy o nich pamiętali.